Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Dzisiaj spróbujemy piwa z browaru Trzech Kumpli. Jest to piwo Blackcyl, czyli Black India Pale Ale. Piwo ma sześć przecinek dziewięć procent alkoholu, szesnaście stopni plato ekstraktu i goryczkę na poziomie siedemdziesięciu pięciu I B U. W składzie mamy wodę, słody jęczmienne, słód pszeniczny, ekstrakt słodowy, chmiele, Columbus, Cascade, Simcoe, drożdże. Piwo niefiltrowane, nieklarowane, pasteryzowane. Jak tutaj czytamy, odpowiednie dla wegetarian. Zostało uwarzone przez browar Trzech Kumpli w szczyrzyckim browarze cystersów Gryf. Piwo kosztowało siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To jest cena, za którą można to piwo nabyć w hipermarkecie Tesco. Tam właśnie to piwo kupiłem. Blackcyl, Black I P A, piwo, które zostało uznane najlepszym piwem warszawskiego festiwalu piwa. Teraz trafia, trafia w moje ręce, więc spróbujemy. Warka z datą przydatności, to również istotne, do dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące szesnastego roku. Półlitrowa butelka. Te piwa, które były warzone w browarze Trzy Korony, miały pojemność zero przecinek trzydzieści trzy. Tutaj mamy butelkę półlitrową, klasyczna etykieta, jeśli chodzi o wzornictwo, klasyczna etykieta dla browaru Trzech Kumpli. Piotr Sosin przy garach. No to pozostaje otworzyć i przekonamy się, cóż tam w środku się znalazło. Aromat z butelki. Bardzo charakterystyczna dla Black I P A nuta. Chmielowa, taka, hmm, w tym przypadku sosnowa, żywiczna. Czuć również czekoladę, e, taką słodką czekoladę. Teraz dochodzą takie akcenty owocowe. Generalnie ten aromat jest właśnie taki czekoladowo-amerykański, czyli z jednej strony mamy te akcenty czekoladowe, z drugiej strony e, motywy amerykańskiego chmielu. To jest oczywiście pierwsze wrażenie z butelki. E, piwo trafia do szkła. E, tam zapewne ładnie się przed nami otworzy. Ok.
Barwa bardzo ciemne, w zasadzie no nieprzeźroczyste. Bardzo ciemny, bardzo głęboki brąz. E, przy takim pierwszym poznaniu, pierwszym wrażeniu e, rzeczywiście black, rzeczywiście czarne. E, piana. E, piana nie jest zbyt bujna, aczkolwiek jest ładna, ma ładną strukturę, jest drobnooczkowa, e, beżowa oczywiście, tak jak widać. E, utworzyła się taka warstewka na powierzchni piwa, nie jakaś imponująca, ale wygląda przyzwoicie. Tak się prezentuje piwo od strony wizualnej, co w aromacie ze szkła. Bardzo przyjemne Black I P A, bardzo przyjemna nuta mm, prażonych, y, prażonych y, ziaren słonecznika, charakterystyczna dla tego stylu. Jest czekolada, są akcenty palone, takie, takie mm, też słodkawe, słodko-czekoladowe nuty się tutaj dają wyczuć. I jest oczywiście w aromacie chmiel. Mniej akcentów owocowych, może bardziej, bardziej tutaj możemy się doszukać z owoców grejpfruta, chyba przede wszystkim grejpfruta się możemy tutaj doszukać. Ale jeśli chodzi o tę chmielowość, o te aromaty chmielowe, to bardziej to idzie właśnie w takim kierunku żywicznym, iglakowym, co nie jest w sumie niczym dziwnym w przypadku tego stylu. No dokładnie, żywica, iglaki i nuta grejpfruta bardzo przyjemna. Do tego oczywiście akcenty czekoladowo-palone, pachnie dobrze, zatem próbujemy browar Trzech Kumpli, Blackcyl, Black I P A, wasze zdrowie. O, bardzo przyjemnie. Czuć pełnię tego piwa, ale absolutnie nie, nie jest to taka pełnia zapychająca. Ono jest pijalne. Ma bardzo fajną taką, taką paloną wytrawność. Czuć równocześnie wyraźny, wyraźną goryczkę chmielową. Wyraźną, aczkolwiek nie jakoś szokująco intensywną. Myślę, że tutaj też ta treść słodowa jednak powoduje, że odbiór tej goryczki jest inny. Nominalnie tutaj mamy siedemdziesiąt pięć I B U. To generalnie jest sporo, ale w piwie dość treściwym, tak jak to, i do tego ciemnym, odbiór tej goryczki siłą rzeczy jest inny. Bardzo przyjemne posmaki czekoladowo-kawowe, które bardzo, bardzo fajnie wypadają w Black I P A, ja je bardzo lubię. One również tutaj są obecne. Bardziej czekoladowe niż kawowe, zdecydowanie.
Jest nuta słodyczy, bardzo przyjemnej, bardzo szlachetnej. Czuć delikatne rozgrzewanie od alkoholu, oczywiście bez alkoholowego posmaku. Po prostu czujemy, że no jednak ma, je, ma to piwo prawie siedem procent alkoholu, no bo ma i nie da się tego ukryć. Bardzo przyjemna, gładka tekstura, niskie nagazowanie. To jest istotne, to podnosi automatycznie, jak zawsze, em, pijalność tego piwa. Ono jest dzięki temu bardziej przystępne. Jest bardzo przyjemnie zbalansowane. Mamy te akcenty wytrawne, e, czyli z jednej strony paloność, z drugiej strony, e, chmielową goryczkę. Mm, mamy wyraźne ciało słodowe w postaci tej takiej, e, czekoladowej, trochę słodkiej, e, części i mamy właśnie te elementy, e, chmielu amerykańskiego, które nam dają to takie perfumowane wrażenie, e, w tym przypadku, tak jak mówiłem, e, żywiczne, sosnowe, iglakowe i nieco tylko, e, nieco tylko owocowe, cytrusowe przede wszystkim. Grapefruit tutaj jest wyczuwalny, nawet ta goryczka, e, ona też ma trochę taki grapefruitowy charakter, trochę się, e, kojarzy, e, właśnie z tą białą częścią, e, okalającą owoc grapefruita. Bardzo przyjemne. Piwo jest pijalne, piwo jest apetyczne, mamy ochotę sięgnąć po kolejny łyk i chyba rzeczywiście jest to bardzo, bardzo solidne Black I P A. Myślę, że jedno mm, z lepszych, z takich bardziej właśnie solidnych, e, jakie miałem okazję pić w ostatnim czasie. Wszystko tutaj się zgadza. E, nie ma żadnych zgrzytów absolutnie. E, pod żadnym względem nie jest to piwo przesadzone, e, ale też pod żadnym względem nie jest to piwo, które by pozostawiało jakieś, e, jakiś niedosyt, jakieś, jakieś niedoróbki. Absolutnie nie. Myślę, że jest to piwo kompletne, bardzo smaczne, bardzo pijalne. No ta nuta prażonych ziaren bardzo tutaj dobrze została wyeksponowana. Nie wiem do końca, skąd ona się bierze akurat w Black I P A. Hmm, może ktoś mądrzejszy ode mnie wytłumaczy, ale jest. E, I to ważne, że jest.
Mhm. Bardzo przyjemna czekoladowość. Teraz w zasadzie te akcenty kawowe mm, już są praktycznie niewyczuwalne. Jednak ta słodowość ma przede wszystkim taki e, charakter ciemnej, e, deserowej czekolady. Mm. Piwo szybko znika, co świadczy o jego pijalności, o jego bardzo dobrym smaku. Naprawdę polecam. E, polecam. E, można szukać w Tesco, ale także w sklepach specjalistycznych. Blackcyl, e, Browar Trzech Kumpli. Słowa uznania dla Piotra Sosina, który już udowodnił kilka razy przy swoich wcześniejszych piwach sygnowanych logo browaru Trzech Kumpli, że zna się na rzeczy i po raz kolejny udowodnił, że zna się na rzeczy. Blackcyl to naprawdę bardzo dobre, bardzo pijalne Black I P A. Polecam. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.